Na ekstremalny porost włosów. Stosuj to dwa razy w tygodniu. Ten naturalny środek może pomóc na wiele różnych problemów z wypadaniem włosów, niezależnie od tego, czy jest to autoimmunologiczne, żywieniowe, czy nawet przerost grzyba lub patogenu. Użyjesz soku z cebuli. Pokażę, jak podkręcić ten przepis. Jeśli jesteś sceptyczny, powinieneś być, bo jest wiele rzeczy, które nie działają. Ludzie pytają, czy moje włosy będą pachnieć cebulą? Po nałożeniu umyjesz włosy dwa razy. Nie będzie zapachu cebuli. Co jest takiego specjalnego w cebuli, co pomoże twoim włosom? Jest naładowana siarką. Siarka jest związana z surowcem, który pomaga budować główne białko we włosach, keratynę, ponieważ keratyna jest na bazie siarki. Cebula ma najwięcej kwercetyny. Kwercetyna pomoże twoim włosom. Kwercetyna tłumi atak autoimmunologiczny komórek T. Jeśli twoje wypadanie włosów to łysienie, gdzie wypadają ci płaty włosów, to może ci pomóc. Ponadto kwercetyna pomaga zwiększyć hormony wzrostu mieszka włosowego, który znajduje się u nasady włosa. Kwercetyna jest silnym środkiem przeciwdrobnoustrojowym, chroniącym skórę głowy przed przerostem drożdży, grzybów, pleśni. A jeśli masz łupież lub inne problemy ze skórą głowy, to również może ci pomóc. Powiem ci, jak to zrobić, a potem przejdę do poprawek w tym przepisie. Cały ten przepis opiera się na organicznej czerwonej cebuli, ponieważ czerwona ma najwięcej kwercetyny. Weź jedną cebulę, posiekaj ją na małe kawałki, włóż do blendera i zmiksuj. Następnie weź zmiksowaną papkę i przecedź ją przez gazę, aby oddzielić płyn do pojemnika. Dobrze by było, gdybyś miał jakiś wyciskany pojemnik, ale tak naprawdę nie jest to potrzebne. Wszystko, czego potrzebujesz, to mały pojemnik, może słoik. Następnie, gdy wejdziesz pod prysznic, zmocz włosy. Weź ten płyn i wmasuj go we włosy. Również w same korzenie. Przez kilka minut. Po wmasowaniu wyjdziesz spod prysznica, osuszysz ciało, a następnie pozostawisz tę mieszankę na włosach na około trzydzieści minut. Ale polecam pozostawić ją na włosach na godzinę. Możesz użyć czepka kąpielowego. Następnie wrócisz pod prysznic, spłuczesz go, umyjesz włosy szamponem dwa razy, aby usunąć wszelkie zapachy, które mogą ci się nie podobać. Będziesz to robić dwa razy w tygodniu, ok? Przez około cztery do sześciu tygodni. Jeśli chodzi o porost włosów, powinieneś zacząć zauważać pewien porost włosów po trzech lub czterech tygodniach. Teraz przenieśmy twoje wyniki na wyższy poziom. Są dwie rzeczy, które możesz wypróbować. Pierwsza będzie fajna.
Ale druga będzie jeszcze fajniejsza. Po prostu dodaj coś do soku z cebuli. Dodasz pięć kropli olejku rozmarynowego. Co jest takiego specjalnego w olejku rozmarynowym? W badaniu porównano olejek rozmarynowy z jednym z najlepszych leków na łysienie i stwierdzono, że rozmaryn sam w sobie był tak samo skuteczny jak ten lek. Olejek rozmarynowy ma fitoskładniki, które są przeciwzapalne, przeciwutleniające, które stymulują skórę głowy w sposób, który zwiększa przepływ krwi i jest świetny na problemy autoimmunologiczne. Sok z cebuli sam w sobie okazał się całkiem skuteczny. W badaniu podzielili tę grupę na pół, a połowa grupy stosowała sok z cebuli na włosy, a druga połowa po prostu wodę. I już w ciągu sześciu tygodni grupa, która używała soku z cebuli, uzyskała wynik osiemdziesiąt sześć przecinek dziewięć procent. W porównaniu z drugą grupą, która używała tylko wody, uzyskała tylko trzynaście procent wynik. Przeprowadzono również inne badanie na myszach. Grupa, która używała kwercetyny, wykazała regenerację włosów we wszystkich leczonych grupach, a w grupach nieleczonych nie było odrostu włosów. Więc teraz podkręćmy ten przepis i przenieśmy go na wyższy poziom. Zasadniczo wzmocnisz sok z cebuli. Jak to zrobić? Sfermentujesz go. Weźmiesz jedną cebulę, obierzesz ją, posiekasz, włożysz do blendera, odcedzisz miąższ, a następnie weźmiesz tę papkę i włożysz ją do słoika. Następnie dodasz filiżankę wody, a następnie weźmiesz łyżeczkę soli morskiej. Następnie dodasz pół łyżeczki surowego miodu. Dobrze wymieszaj, połóż gazę na słoiku lub nawet filtr do kawy. Następnie postawisz go na blacie, aby fermentował przez siedemdziesiąt dwie godziny. I zauważysz w ciągu drugiego dnia te małe bąbelki C O dwa, bąbelki dwutlenku węgla, które się pojawiają. To, co robisz, to wzmacnianie kwercetyny. Odżywianie, które tam jest, również zostanie wzmocnione, ponieważ mikroby faktycznie wytworzą więcej witamin. Zasadniczo bierzemy to antidotum na wypadanie włosów, sok z cebuli i powiększamy go. A także pH soku z cebuli stanie się bardziej kwaśne do około pięciu, co będzie bardzo terapeutyczne dla twojej skóry głowy. W tym momencie potrzebujesz gazy, ok? Aby oddzielić płyn i włożyć go do tego wyciskanego pojemnika, a następnie nałożyć na włosy, tak jak już o tym mówiłem, czyli zmoczyć włosy, a następnie wmasować go w skórę głowy przez kilka minut, a następnie wyjść spod prysznica, odczekać godzinę z czepkiem kąpielowym, jeśli chcesz. Następnie wrócisz pod prysznic, bardzo dokładnie spłuczesz włosy i umyjesz włosy szamponem dwa razy. I polecam robić to dwa razy w tygodniu przez sześć tygodni lub nawet dłużej, w zależności od twojej sytuacji. Kilka innych kluczowych rzeczy, o których należy pamiętać. Powinieneś przyjmować co najmniej dziesięć tysięcy lub dwadzieścia tysięcy I U witaminy D trzy każdego dnia lub wystawiać się na działanie słońca.
A jedyną inną rzeczą, na którą musisz zwrócić uwagę, jest upewnienie się, że jesz odpowiednie pokarmy, aby wspierać składniki odżywcze dla Twoich włosów.